Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku opowiem o fladze Szwajcarii. Zapraszam. Szwajcaria, oficjalnie Konfederacja Szwajcarska, państwo federacyjne z nieformalną stolicą w Bernie, położone w Europie Zachodniej. Jest jednym z niewielu państw, w których obowiązują szeroko stosowane formy demokracji bezpośredniej. Szwajcaria od Kongresu Wiedeńskiego w tysiąc osiemset piętnastym roku jest państwem neutralnym. Flaga Szwajcarii to czerwony kwadrat z białym krzyżem greckim, zwanym również krzyżem szwajcarskim. Długość każdego z ramion krzyża jest o jedną szóstą większa niż ich szerokość i, choć formalnie tego nie ustalono, rozpiętość krzyża zwyczajowo stanowi dwie trzecie lub siedem dziesiątych rozpiętości flagi. Jest to jedna z dwóch obok watykańskiej kwadratowych flag na świecie. Flaga została wprowadzona dwunastego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a jej oficjalne proporcje to jeden do jednego. Rzeczony krzyż szwajcarski swoją genezę bierze w czternastym wieku. W tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku oficerowie i żołnierze biorący udział w bitwie pod Laupen byli oznaczeni znakiem polowym krzyża. Od tego wydarzenia biały krzyż w czerwonym polu stał się wspólnym symbolem Szwajcarów, a od piętnastego wieku chorągiew Konfederacji była czerwona z białym krzyżem równoramiennym. Obecny wzór otrzymały w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku szwajcarskie sztandary wojskowe. Ich dokładne proporcje ustalono w rozkazie wojskowym z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. Te same proporcje przyjęto dla flagi państwowej dwunastego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Podobnej konstrukcji z lekko zmodyfikowaną, ale popularną proporcją dwa do trzech jest oficjalna bandera cywilna. Jako ciekawostkę należy odnotować, że z odwrócenia barw flagi Szwajcarii powstał symbol Czerwonego Krzyża, czyli znak Międzynarodowego Ruchu Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca. Biały krzyż na czerwonym polu tarczy jest również głównym symbolem herbu Konfederacji Szwajcarskiej. I to tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do zakładki z flagami, gdzie czeka na Państwa dużo treści weksylologicznych. Serdecznie zapraszam, dziękuję i pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!